Drodzy mieszkańcy, zapraszamy Was serdecznie do udziału w spotkaniach dotyczących planu zrównoważonej mobilności dla Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Łukowa.
Jedną z działalności powiatu jest organizacja transportu publicznego. Ten transport funkcjonuje, ale cały czas rozwijamy go, poprawiamy, usprawniamy. I tak powiat przystąpił do MOF-u, to jest Miejski Obszar Funkcjonalny, w ramach którego to chcemy usprawnić transport w tym obszarze, to na obszarze właśnie miasta Łuków, gminy Łuków i gminy Stanin. Aktualnie realizujemy taki plan strategicznego rozwoju transportu w tym obszarze. Trwają konsultacje. Zapraszamy Państwa do udziału w tych konsultacjach. Do 15 lutego trwają konsultacje. Tu na stronie powiatu jest adres do Teamsa, żeby Państwo się mogli zalogować i wziąć udział w konsultacjach. To dla nas ważne i myślę ważne dla tych wszystkich, którzy chcą i będą korzystali z naszego transportu. Zapraszamy do konsultacji.